Cześć, tu Robert z Crazy Jeep Lovers i dzisiaj opowiem Wam, jak zmienić ustawienia w komputerze, takie jak rozmiar opon, ale nie tylko, w Waszym Wranglerze. Zaczynamy! Ostatnio rozmawialiśmy o najprostszych modyfikacjach, takich jak zmiana płyty pod zderzak albo samego zderzaka, może ten patyk pod maską. Natomiast jeżeli już zdecydujecie się na zmiany typu lift zawieszenia, będziecie musieli zmienić ustawienia w komputerze, które mówią, jaki rozmiar opon macie aktualnie założony. Ale nie tylko, tak naprawdę jest więcej ustawień, które w ten sposób możecie zmieniać. Jedną z bardzo przydatnych funkcji jest zmiana tego minimalnego ciśnienia. Jeżeli w waszych oponach będzie niżej niż to minimalne ciśnienie, no to pojawi się kontrolka o tym, żeby napompować te opony. Wiadomo, w samochodach offroadowych często spuszczamy powietrze poniżej tego poziomu, no i ta kontrolka się wtedy irytująco świeci, chociaż wiemy, że wszystko jest w porządku. To w takich urządzeniach też to można zmienić, ale można zmienić o wiele, wiele więcej opcji, o czym zaraz porozmawiamy. Prawdopodobnie jeżeli będziecie robili lift w jakimś serwisie porządnym, no to on będzie wiedział, co takiego zainstalować i Wam to zaproponuje. Ale możecie zrobić też to wcześniej, ponieważ, tak jak mówię, jest więcej opcji, które możecie w ten sposób zmieniać. Chociażby to ciśnienie. Nie potrzebujecie większych opon, żeby to ciśnienie spuszczać do niższego poziomu. Pokażę Wam dwie opcje, z których ja korzystam. W Greyhoundzie jest to JScan, a w Chili jest to Tazer JL Mini. Dwa bardzo fajne rozwiązania moim zdaniem, każdy ma swoje plusy i minusy, o których Wam opowiem. Natomiast no, różnią się znacząco cenowo, szczególnie <laughs> jeśli macie więcej samochodów, to Tazer JL Mini będzie no niestety obecnie bardzo dużym kosztem. Tak naprawdę zdziwiłem się, jaki jest teraz tego koszt, patrząc na stronie. Go kupowałem za 1500 zł, cena teraz wzrosła prawie dwukrotnie. Tutaj rozwiązanie będzie o wiele tańsze, zaraz Wam to pokażę. Zanim będziemy rozmawiali o różnicach obydwu rozwiązań, to najpierw zajmiemy się częścią wspólną, czyli instalacji. W obydwu przypadkach będziecie musieli dostać się do dwóch kabli, które idą od interfejsu OBD, pod który bezpośrednio niestety w samochodach FCA, byłego teraz Stellantis, nie można się bezpośrednio podpinać. Należy podpiąć się pod kable, które są troszeczkę dalej, specjalnym adapterem. W przypadku Tasera JL Mini te dwa kable tak naprawdę wyjmujecie i wkładacie w Tazer JL Mini i to wszystko, co Wam jest potrzebne. W przypadku JScana będzie potrzebny specjalny adapter właśnie z tych dwóch kabelków, które będziemy odczepiali do portu OBD. Dobra, ale w obydwu przypadkach częścią wspólną jest to, że te dwa kabelki za portem OBD musicie odczepić z miejsca, do którego są przyczepione. Pokażę Wam, jak to zrobić i sposób, który dla mnie jest najprostszy.
Dobra, więc co Wam będzie potrzebne? Najpierw radzę odsunąć fotel kierowcy maksymalnie do tyłu, bo będziecie musieli tam na dole jakoś się zmieścić. Bardzo polecam jakąś latarkę czołową. Ja dostałem od Karoliny taką, jest świetna. Bardzo dobrze się sprawdza, bo ma taki dosyć szerokie tutaj pole, gdzie świeci. Polecam też płaski śrubokręt, dosyć długi, bo te kabelki, które będziemy chcieli odczepiać, mają takie swoje, wiecie, te klamerki, zatyczki i od tyłu jeszcze trzeba je tam sięgnąć, więc tym bardzo fajnie się je naciśnie i kabelki tylko delikatnie wyciągnie z ich wtyczek. Port znajduje się tutaj, te kabelki, które będziemy wyciągali, znajdują się troszeczkę wyżej, tam jest jeszcze taka metalowa opaska po drodze, którą będziemy musieli sięgnąć, jest bardzo mało miejsca. Mam nadzieję, że to uda się jakoś pokazać, jak to będzie wyglądało. Dobra, słuchajcie, kładę się. Tutaj mamy port OBD, to tak jak mówiłem, nie możemy go używać. Tutaj widać już jakieś dwa kable, to jeszcze nie są te kable. Te kable są tak naprawdę o tutaj. To są te dwa kable. Te dwa. Więc tak jak mówiłem, ja używam do tego śrubokręta. Na pewno nie uda mi się wyjąć tego jedną ręką, bo nic nie widzę. Tutaj od tyłu podważam śrubokrętem, tak naprawdę jego tą cienką stroną, te zapadki i wyjmuję całość. O, tutaj opierając ten śrubokręt sobie właśnie podważam tą zapadkę i po prostu zaraz pociągnę kabel i go wyjmę. O, jeden kabel wyjęty i drugi kabel też wyjęty. Proszę. Tutaj do JScana, który jest tylko programem na telefon, potrzebujecie dwóch rzeczy. Jedna to jest interfejs do tych właśnie dwóch kabelków, które właśnie wyjęliśmy, a tutaj potrzebujecie wpiąć taki interfejs na Bluetooth OBD. Ja używam V-Linker MC+. Na stronie JScan wrzucę wszędzie linki oczywiście. Są też inne opcje podane, które możecie używać. To się za pomocą Bluetooth łączy z telefonem i wtedy możecie korzystać z JScana. Tak jak mówiłem, jest to o wiele tańsze rozwiązanie, bo ten kabelek, interfejs możecie kupić na Allegro za 160 zł. Ten V-Linker MC Plus to jest aktualnie koszt około 300 zł, więc no macie już tutaj 460 plus licencja na JScana, to wydaje mi się, że poniżej 600 się spokojnie zamkniecie. No i minusem Taser JL Mini jest taki, że do każdego samochodu, jeżeli macie więcej Wranglerów albo Gladiatora, no to niestety musicie kupować osobno, ponieważ urządzenie te trzeba sparować z samochodem i w momencie, kiedy jest z tym samochodem sparowane, nie można go używać w innym samochodzie. Te kabelki musicie kupić tylko raz. No i JScan ma tak naprawdę opcję licencji na wiele aut i wychodzi to jeszcze taniej.
No zdecydowanie taniej niż kupowanie kilka razy za 2600 zł. Nawet jeżeli mielibyście te kabelki kupować też pod każdy samochód, który posiadacie, no to i tak wyjdzie to o wiele, wiele taniej. Podpinamy nasz interfejs razem z tym V-linkerem pod kabelki, które odczepiliśmy. Tutaj ten grubszy i ten cieńszy. I wtedy już w tym momencie zapalają się kontrolki. Będziemy mogli zaraz korzystać z JSCANa. JScan dostępny jest i na Androida, i na iPhone'a, więc nie będzie z tym problemu. Po podłączeniu interfejsu do kabelków należy przełączyć samochód na tryb run, czyli nie odpalamy silnika, ale musi być włączony zapłon. Kiedy to mamy odpalone, odpalamy JSCANa. On wyszukuje licencję, jeżeli już mieliście zainstalowane, jeżeli nie, no to będziecie musieli kupić nową. Wybieramy samochód, który chcemy, który mamy, <laughs> który nie który chcemy, tylko ten, który mamy. <laughs> No i wybieramy rodzaj interfejsu. Ten V-linker, który ja mam, to jest właśnie Bluetooth. No i czekamy, aż się połączy. Czasami to się nie udaje. Właśnie to jest taki minus tego rozwiązania, ponieważ no, ja nie jeżdżę z tymi kabelkami cały czas podpiętymi, tylko podpinam je, kiedy potrzebuję. No i takie podpinanie i łączenie się z tym interfejsem jest czasami troszeczkę upierdliwe. O, no niestety nie udało się połączyć. Jeszcze raz spróbujemy. A za drugim razem zazwyczaj już działa. No i tutaj na pierwszym panelu mamy ogólnie różne opcje, szybka diagnostyka. Tutaj możecie sprawdzić różne <laughs> kody błędów, które aktualnie macie. O, aktualnie nie mam kodów błędów. A to dziwne, ponieważ powód, dla którego nagrywam ten film, był właśnie taki, że podjeżdżając pod sklep, wrzucam skrzynię biegów na park i co się okazuje? Park miga i nie da się wrzucić na park. Po czym otrzymałem powiadomienie, że moja skrzynia biegów wymaga udania się do serwisu i zapaliło się światełko check engine. <laughs> Dlatego wszystko podłączyłem i chciałem sprawdzić, o co chodzi. No dobra, skoro tutaj nie ma tych błędów, no to należy się tylko cieszyć. Widocznie same się skasowały, bo ostatnio był jakiś permanentnie zapisany. Okazuje się, że permanentnie nie jest tak permanentnie. No i tutaj ogólnie <laughs> też Wam chcę powiedzieć, no taki jest urok tych jeepów, tak? Czasami te kody błędów z dupy się pojawiają. No dobra, ale wracając jeszcze do tego JSCANa, macie tutaj zaawansowany skan. O, i tutaj już się pojawiają jakieś błędy.
No, jeden błąd będzie się zawsze pojawiał, ponieważ mam wyjęty bezpiecznik z tego systemu ostrzegania pieszych, czyli tego dźwięku, który samochód wydaje poniżej prędkości 30 km na godzinę. No, na tę chwilę jest to jedyny błąd, także niesamowite, w jak dobrym stanie jest obecnie mój Wrangler. Nie zawsze to się zdarza. Wranglery mają swoje humory i czasami mają więcej błędów, czasami mniej błędów. No dobra, ale teraz przejdźmy do tego, co nas najbardziej interesuje, czyli do modyfikacji. Czyli tutaj macie adaptację. Tutaj mamy tutaj opcję do świateł. Tutaj możecie sobie ustawiać na przykład, czy macie światła dzienne, albo gdzie te światła dzienne się znajdują. Ja na przykład w Houndzie przez chwilę miałem problem ze światłami dziennymi, bo były te reflektory, znaczy nie reflektory, tylko LEDy, które zainstalowałem w poszerzeniu, były za słabe. I zamiast świateł dziennych po prostu ustawiłem sobie światła mijania, bo można to zrobić. Możecie sobie na światła dzienne ustawić światła też przeciwmgielne. O, tutaj rozmiar opon. Ja mam ustawione na 33,74 cala. I teraz tak Wam powiem, że ponieważ mam założone akurat 35-calowe i to faktycznie 35 cali, nie te 315 na 70 na 17, bo tak naprawdę trzeba ustawić rozmiar opony tak, jak jest już na pojeździe, czyli zakładają Wam opony, mierzycie sobie od dołu do góry, one będą trochę mniejsze, bo wiadomo, samochód ma swoją wagę, więc ta opona będzie troszeczkę zgnieciona na dole i będzie po prostu niższa. Także mierzycie i tutaj wpisujecie do chyba zaokrąglając do ćwiartki cala. Po co się to robi? No głównie po to, żeby samochód wiedział, jaki jest rozmiar opon i z jaką prędkością jedzie, tak? Zresztą tutaj jest instrukcja ogólnie, jak to należy zmienić i jaką wartość tutaj podać. Jak widzicie, macie tutaj dosyć duże pole do popisu, aż do 44 cali. Tak naprawdę bardzo przydatną opcją, kiedy nie pamiętacie, gdzie to było, jest właśnie tutaj ta lupka i tutaj wpisujecie TPMS, ustawienia TPMS i macie opcję Max Load na przednie opony i Max Load na tylne opony. I tu są właśnie te opcje, które możecie zmieniać. Ja mam ustawione na 20 PSI, czyli 1/3 bara. Także no dosyć, dosyć szeroki zakres, jeżeli spuszczacie często ciśnienie w oponach, szczególnie jak jedziecie na jakiś rajd albo na jakiś grubszy offroad. I przejdziemy teraz do pokazywania opcji, jakie ma Tazer JL Mini i jak się jego obsługuje. No dobra, tutaj już nie będę niczego odczepiał ani przyczepiał, pokażę Wam tylko, jak wygląda przyczepiony Tazer JL Mini. Znowu tutaj. Tak samo jak w przypadku JL Scana, tutaj też musimy odpalić zapłon, ale nie włączając jeszcze silnika. Ale w przeciwieństwie do JScana, tutaj już nic nie musimy podłączać i z niczym nie musimy się łączyć. Żeby skorzystać z Tazer JL Mini, musimy normalnie przyciskami na kierownicy zejść do menu numer 6, czyli dźwięk.
I teraz cały czas będziemy przyciskali przycisk w lewo i nawigowali przyciskiem Cancel tutaj od Cruise Control. Jak widzimy, mamy już tutaj opcję Light Show, to pozwala zamienić nasz samochód w choinkę. Przesuwamy w lewo. Tu mamy czyszczenie błędów, akceptujemy właśnie przyciskiem Cruise Control. Tutaj błędy wyczyszczone. Przechodzimy, tutaj właśnie jest odparowanie lub kiedy nie jest sparowany, pokazuje się właśnie marry, czyli ożenić. Musimy to urządzenie z naszym samochodem. No i tutaj mamy jeszcze kolejne opcje jak wydajność. Wejdźmy. Tutaj mamy rozmiar właśnie opon do zmiany, przełożenia, właśnie też TPMS. Tutaj, że TPMS jest aktywny. O, tutaj możemy ustawiać plus, minus. Minus jest taki, że przynajmniej ta wersja oprogramowania w Tazer JL Mini nie pozwala mi zmienić poniżej 25 PSI. Aby zatwierdzić wybór, znowu przyciskamy Cruise Control. Różne opcje radia, Cargo Cam, o którym wspominałem wcześniej, tutaj na <laughs> ekranie widać, jakie mamy blokady, no i różne inne opcje. O, Full Reboot to jest bardzo fajna opcja, tak jak mówię, w momencie, kiedy znikną Wam tutaj te linie prowadzące w kamerze cofania, o te czasami znikają, to możecie sobie zrobić full reboot i po około 2 minutach zostanie wszystko przywrócone. Z dodatkowych tutaj rzeczy, które oferuje Tazer JL Mini, to na przykład wyłącza ten auto start stop, to znaczy zapamiętuje ustawienie. Kiedy sobie już to wyłączycie, to ono tak pozostanie przy następnym włączeniu samochodu. Tak jak mówię, zdecydowanym plusem jest to, że nie trzeba niczego przełączać. Minusem jest no niestety cena i fakt, że możecie używać tego urządzenia tylko i wyłącznie na jednym Wranglerze.
Podobno w nowszych wersjach oprogramowania Tazer JL Mini, które zawsze możecie sobie wgrać nawet na ten stary, tak jak ja mam, jest opcja dohamowywania jednego z kół podczas skręcania, żeby promień skrętu był mniejszy, co jest naprawdę super sprawą i można to wszystko przepisać do jednego z przycisków na kierownicy. No niestety wielkim minusem jest obecnie cena, szczególnie że opcja za 600 zł plus tam dodatkowe licencje na inne samochody, jeżeli macie, no jest zdecydowanie lepsza, a macie interfejs z telefonu, może niedostępny tak jak tutaj z poziomu samochodu samego i musicie się łączyć z tym interfejsem, no ale jednak cena <laughs> robi swoje. No tych opcji się nie zmienia aż tak często. Dzięki, że jesteście, polubcie, zasubskrybujcie i nara.